Cześć kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj przyszedł ten moment, na który czekałam, odkąd tylko się tu wprowadziliśmy, bo odkryliśmy z Szymonem w komórce tam, gdzie jest, gdzie wiecie, gdzie się wszystkie graty trzyma, stare bombki z mojego dzieciństwa, takie karton i jeszcze worek z ozdobami, no więc to będą takie PRL-owe bombeczki. No i dzisiaj będziemy ubierać choinkę. I przyszedł moment, żeby ten karton rozpakować. Ja już się nie mogę doczekać. Już naprawdę odkąd tu zamieszkaliśmy, to czekam na tą chwilę, bo to będzie po pierwsze, no ja lubię design z PRL-u, lubię starocie, a po drugie to będzie mój powrót do dzieciństwa, bo to będą ozdoby, które były na mojej choince, jak byłam dzieckiem, a teraz będę je z moimi dziećmi wieszać, więc ja już, słuchajcie, tak mi się rączki trzęsą. Zobaczcie, nawet karton jest <laughs> oldschoolowy. Ma pewnie z 40 lat albo 50. Niesamowite, że karton potrafi tyle przeżyć. No to dobra, zobaczmy, co tutaj za skarby się kryją. Jestem sama bardzo ciekawa. O, na dobry początek takie słomiane bombeczki. Ale to chyba jakiś był w miarę, no nie wiem, albo nowszy zakup, albo go nie używaliśmy, bo jakoś w ogóle ich nie pamiętam. Takie, one są chyba z jakichś takich słomek zrobione, z jakichś patyczków. I jeszcze takie słomkowe. <laughs> Śmieszne. I takie szyszeczki. Pozłacane z brokacikiem. Te słomkowe akurat mi się średnio podobają. <laughs> Ale dobra, zobaczymy dalej, co tam jeszcze jest. Zobaczcie znowu na ten kartonik. Ozdoby choinkowe, Spółdzielnia Pracy Wolność w Miliczu. <laughs> Pamiętam z dzieciństwa te kartoniki zszywane zszywkami. Mi się nawet to śniło ostatnio. A tu możecie zobaczyć moje pismo z dzieciństwa. To ja opisywałam te bombeczki. Także naprawdę to są... No pewnie byłam w wieku Hani. Wow. No. I te bombki pamiętam.
Popatrzcie na to. To jest kawał historii. <laughs> Każda inna. O, tu już pięknie popękał ten lakier. Każda ma inny sznureczek. Widać, że się sznureczki porwały z biegiem czasu i były wymieniane. O, jeszcze taka. To też już poodbarwiana cała. One naprawdę mają, no, myślę, że około 40 lat te bombki. O, ta jest fajna. Wow. <laughs> O, ta jest prześliczna. No, to pudełko pamiętam bardzo z dzieciństwa. I tutaj będzie mój ukochany bałwanek. Zobaczcie na to. To zawsze była moja ukochana bombka. Ten bałwanek zawsze musiał wisieć na honorowym miejscu. On jest taki <laughs> piękny. Jeszcze był taki dziadek mróz niebieski, ale nie wiem, coś mi się kojarzy, że się stłukł. Więc zobaczymy, czy się tu jeszcze odnajdzie, ale bałwanek jest. Tam już Hania zagląda z przedpokoju i się bardzo cieszy i pokazuje serduszka. Też już chyba nie może się doczekać, aż będziemy wieszać. Ale bałwanek będzie na pewno na centralnym miejscu. <laughs> No i tą bombeczkę też bardzo lubię. To już jest chyba taki klasyczny PRL. Chyba wszyscy, którzy pamiętają te czasy, to podejrzewam, mieli taką bombkę <laughs> na choince. Ale naprawdę jest ładna, coś ma w sobie. Fajnie to wygląda, że tak w środku jest wydrążona, pokryta śniegiem. Ta też na pewno zawiśnie w honorowym miejscu. Jeszcze słuchajcie, pamiętam, że mieliśmy taką, bo w ogóle mieliśmy przez lata sztuczną choinkę i nawet ona jeszcze jest i ją przynieśliśmy z Szymonem dzisiaj i zastanawialiśmy się, chcieliśmy nawet jej użyć, ale powiem Wam, że ona jest tak brzydka, że myśmy z Hanią stanowczy protest podniosły i powiedziałyśmy, że nie ma mowy, że się nie zgadzamy, <laughs> jednak ma być prawdziwa choinka i Szymon musiał szybciutko pobiec po choinkę. Natomiast pamiętam, że jeszcze mieliśmy taką drugą malutką sztuczną choinkę, która zawsze była dla mnie do mojego pokoju i zawsze stała na biurku. Tam był, oczywiście miałam straszny bałagan w pokoju, na tym biurku było milion rzeczy i wśród nich zakopana ta choinka i ona miała takie trzy nóżki drewniane, które w dziurki się wsadzało, żeby ona stała.
I co jakiś czas ta nóżka któraś wypadała i <laughs> cała choinka się przewracała i zawsze bombki spadały, zawsze któraś się stukła i tak po prostu cyklicznie ta spadająca choinka mi się kojarzy zawsze z tymi świętami na tym moim zabałaganionym biurku. Ale to jest niesamowite, jak właśnie sama miałam bałagan, a teraz Hankę strasznie cisnę, żeby sprzątała. Muszę mówić ciszej, żeby mnie nie usłyszała, ale miałam zawsze straszny bałagan w pokoju. Byłam taką syfiarą, że to po prostu niewyobrażalne. No i jest, ojej, to już chyba się nam nie nada, bo jest bardzo poprzebarwiane. Ale pamiętacie te bombki na szczyt choinki? To jest klasyk też. Oj, strasznie się podbarwiała. A nie wiem, może ją wsadzimy, co tam w sumie to przeszkadza. Tutaj coś się czai. O, też jest Dziadek Mróz! Jest Dziadek Mróz, jednak się nie stukł. To jest druga bombka, która taka moja ukochana, najbardziej obok tego bałwanka. Właśnie wtedy to jeszcze były czasy tych takich jakichś radzieckich bajek i nie wiem, i jeszcze się tam gdzieś ten Dziadek Mróz pojawiał zamiast Mikołaja. Jest Dziadek Mróz. Te szyszki też pamiętam, też przez całe dzieciństwo, ojejku, są fajne. No to też zawsze takie sztandarowe bombki musiały zawsze zawisnąć, szyszunie srebrne. Ładne są te bombki, muszę Wam powiedzieć. No na pewno teraz też oczywiście się piękne bombki robi, ale czasami są dziwne rzeczy. Ostatnio widziałam w sklepie bombki, teraz są chyba bardzo na czasie, bombki w kształcie ogórków kiszonych. I miałam takie, o co chodzi w ogóle? Dlaczego ktoś by chciał bombki w kształcie ogórków wieszać na choince? No i doszliśmy do klimatów bardzo już creepy, <laughs> bo już ten aniołek trochę jest przygięciem, ale myślę, że też jeśli pamiętacie te czasy, to też pamiętacie te aniołki. One są z jakiejś takiej folii i mają tutaj takie obrzydliwe futerko. <laughs> Są naprawdę straszne. Ale no to tak chyba jest, że ponieważ kojarzą się z dzieciństwem, to jakiś tak człowiek ma do nich sentyment, ale to jeszcze jest nic. Pokażę Wam teraz coś, co jest naprawdę, coś, co jest naprawdę straszne. <laughs> Ale na pewno zawiśnie w tym roku na naszej choince. Popatrzcie na to, <laughs> co to w ogóle ma być. O, jak tańczy. <laughs> Ludzik. O, jest drugi. O, ten ma chyba głowę stłuczoną. Ten ma... O, jest. Ma nawet buźkę. Już wam pokażę. <laughs> <laughs> Niesamowity. O, będzie tak sobie tańczył na gałązkach, na pewno zawiśnie. <laughs> Jest czaderski. No, słuchajcie, znalazłam nawet cukierek sprzed 30 lat. <laughs> Jeszcze masakra. Chyba go odwinę z ciekawości, zobaczę, co tam się <laughs> dzieje w środku, bo to jest, pamiętam te cukierki, to była cała taka <laughs> kolekcja, a jeden się ostał. <laughs> No i to jest chyba moja twórczość, tak podejrzewam. <laughs> No ale to jest, nawet sznureczek ma. Zrobiłam poważną ozdobę. Nawet jest dwustronna. Nie wiem, czy będziemy <laughs> ją zawieszać, ale miło zobaczyć. No i tutaj <laughs> też moje rękodzieło. To pamiętam, jakaś była taka gazetka, że się to wycinało z tej gazetki. <laughs> Nie wiem, czy to będziemy wieszać, <laughs> bo jeszcze nam się przyśni, <laughs> ale są mocne, mocne te zabawki, naprawdę. No i sople. Sople to też była klasyka gatunku, musiały być sople. Kiedyś było ich tutaj dużo więcej, no ale wiecie, no jak to bombki, bombki się tłuką, mają to do siebie. O, jeszcze jest jeden sopel, tylko bez tej końcówki. O, i strasznie już poobdzierany. O, ale jest jeszcze taka śmieszna szyszeczka. Te szyszeczki to zawsze właśnie wieszaliśmy na tej małej choineczce, która była w moim pokoju. One były taki, cały był zestaw w takich pastelowych kolorach. Jeszcze były błękitne, różowe i te szyszunki zawsze właśnie były na tej mojej choineczce. No i jeszcze taki ptaszek. Nie wiem, co on w sumie robi w tych ozdobach świątecznych, ale pamiętam, że faktycznie go chyba wieszałam zawsze na choince. Tak, ten ruch mi się przypomina, więc z jakiegoś powodu <laughs> był też u nas na choince zawsze. No i znowu słomkowy czubek tym razem na choinkę. Jakoś te słomkowe do mnie nie przemawiają. Jakoś jednak wolę bardziej też takie klasyczne bombki, wiecie, tłukące się te klimaty. No, ale też jakiś tam to jest... Ale chyba go nie wiesza... Nie, ja już nie wiem. Albo to moja mama kupiła później, albo po prostu tego nie używaliśmy, bo w ogóle jakoś tych słomianych rzeczy nie kojarzę. Dobra, co tu jeszcze jest? Ale wszystko <laughs> ładnie opisałam. <laughs> O, ojej! Patrzcie, jakie ładne. Pamiętam je. Malowane, to chyba jest ręcznie malowane wszystko. Nie wiem, to już nie ma opisu na tym kartonie. O, i taka jeszcze jest. Jezu, jak się pozdzierały już te bombki. No ale i tak w sumie 40 lat mają. O, jaki ładny kolorek pomarańczowy. Taka jeszcze.
Proszę bardzo. Ej, wzruszający moment. Pamiętam, jak mój tato zawsze się kłóciłam z tatą, jak ubieraliśmy choinki, bo nie wiem, choinkę, bo nie wiem dlaczego on zawsze chciał wyrównywać jej trójkątny kształt i kazał wieszać mi duże bombki na górze, a małe na dole. Przecież to jest zupełnie nielogiczne, bo nie wiem, no bo ja jakoś tak chciał, żeby... O, to jest taka śliczna, pamiętam ją. Chciał, żeby ta choinka się zrobiła bardziej prostokątna niż trójkątna i duże zawsze na górę, a małe na dół. No bez sensu. I zawsze się o to wykłócaliśmy. Zobaczcie, jakie to jest śliczne! <laughs> Też będą na pewno na honorowym miejscu. I jeszcze taka kolekcja, one chyba są drewniane, drewnianych zabaweczek malowanych. Wydaje mi się, że one już są trochę nowsze. No i Szymon tu mówi, że miał bardzo podobne, <laughs> także też żeśmy wszyscy takie chyba mieli. No i wszystko co dobre, to się szybko kończy. Ostatni karton, słuchajcie. O, te pamiętam, te szklane. Właśnie te mi mój tato kazał zawsze wieszać na szczycie. Trzeba je z kurzu powycierać, ale są bardzo ładne. Jest jeszcze żółta, zielona, ale ładne są te bombeczki. Będą wisiały na honorowym miejscu, na dole. <laughs> Tu jeszcze z naszych zbiorów wygrzebałam takie szyszeczki. Też właśnie, nie wiem, czy to Szymon wziął z domu, czy to ja kiedyś zakosiłam rodzicom, już nie <laughs> pamiętam, ale też właśnie takie vintage'owe, <laughs> czerwone supelki, nie, szyszeczki, zdecydowanie szyszeczki. No i tu Wam jeszcze pokażę bombkę, którą kiedyś ja zrobiłam sama, jak się Hania urodziła. Z drewna i takich stempli, pieczątek. Była taka haneczkowa bombeczka. I jeszcze kilka takich naprawdę ładnych bombek, które mi przysłała moja siostra przyrodnia ze Stanów. Uważam, że są naprawdę bardzo ładne. Leciały w paczce taki kawał świata, <laughs> dobrze, że się nie potłukły. O, jeszcze widzę, że im nawet nie podrywałam tych plastikowych zawieszek. Muszę <laughs> je poobcinać w tym roku. Takie mikusie. A te, żeby było śmieszniej, to są plastikowe.
Ale dosyć ładne. No i dobra, no i będziemy zaraz z dziewczynami ubierać choinkę. My zawsze ubieramy wcześniej, żeby ten klimat się tak, wiecie, potęgował, nawarstwiał. U mnie w domu zawsze choinka była dopiero 22 grudnia na mojej mamy urodziny. Taki był zwyczaj. No, ale jakoś zawsze ja lubię w naszym domu, żeby ona była wcześniej, żeby już sobie stała. Szymon się wprawdzie zawsze martwi, <laughs> że się osypie i że nie dotrwa do świąt. Co roku <laughs> się martwi, że... I cały czas powtarza, że no, no, no. Ciekawe, czy dotrwa do świąt, czy ciekawe, czy dotrwa do świąt. Jeszcze nigdy nie było, żeby nie dotrwała, <laughs> ale co roku się o to martwi. No, ale tak lubimy, żeby było wcześniej, żeby już ten klimat się, wiecie, tak wkręcał powoli. Także zaraz będziemy ubierać.